Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w dwunastym odcinku serii The Sims cztery Wyspiarskie Życie. Tak, znowu Wyspiarskie Życie, witam Was ja, czyli Lociak. Więc yy, słowo na dziś to hashtag Lociak, bądźmy trochę narcyzami. Hashtag Lociak, słowo na dziś, łapeczka w górę mile widziana. Kto nie subskrybuje kanału, niech koniecznie to zrobi. I mam dzisiaj dwa komentarze. Wow. Mam dzisiaj dwa komentarze, które zmienią wszystko. <laughs> Dziękuję. <laughs> O Boże. Aż kaszlu dostałam. Dziękuję za wszystkie komentarze pod poprzednim odcinkiem. E, przyznam wam się od razu, dzisiaj jest czwartek, jak to nagrywam, godzina osiemnasta, bo w piątek zupełnie nie będę miała czasu, żeby usiąść i nagrać odcinek na sobotę, więc robię to nieco wcześniej. Jeżeli pojawiły się jakieś nowe komentarze, to przepraszam, ale no, jest godzina osiemnasta, czwartek, jak to nagrywam. Także jeżeli wasz komentarz się nie pojawił, no to niestety przepraszam. Jeżeli będzie coś na tyle fajnego, no to zostanie umieszczony po prostu w trzynastym odcinku. Także mm, pierwszy komentarz jest od X X Loren Ship X X i w tym komentarzu chodzi mi o ostatnią linijkę. Jak coś, to żeby nie mieć syreny, musisz zjeść dwie syrenie wodorosty czy coś takiego. Możesz chyba do czterech godzin odstępu zrobić. Te syrenie wodorosty, nie wiem, bo teoretycznie szukałam jakichś informacji, ale było tylko to, że mam, mam co zrobić, mam zjeść je, żeby stać się syreną. Ale czy syrenie wodorosty działają na to, żeby przestać być syreną? No to się zaraz okaże, bo właśnie, właśnie nasza Faye musiałaby być przestać syreną. A mogę je zasadzić? Tak, tak z ciekawości. Kupię jeszcze jedne i spróbujemy je zasadzić. Przecież mam punkciory, więc co mi szkodzi? Tak myślę. A jak nie, to po prostu je zjem. Zjedz to. No, tak myślałam. To w takim razie <clears throat> zjemy trzy syrenie wodorosty i zobaczymy, co się stanie, jak syrena zje syrenie wodorosty. Dajesz, maleńka. Czy będziesz miała jakiś nastrojnik? Wyostrzone odczucie, zjedzenie syreni wodorostów. Mm. Czujesz się dziwnie, a twoja więź z oceanem zdaje się coraz mocniejsza. Czyli to tak jakby... Dobra, druga i trzecia. <clears throat> Bardzo pobudzona. Dziwne odczucia. Zjedzenie syrenich wodorostów. W miarę myślenia rwy kolorowej i słonej wodzie Fej odczuwa coraz silniejszą potrzebę <laughs> wejścia do dużego zbiornika wodnego. Czy powinna się jej poddać? Dobra, jeżeli, jeżeli znacie jakiś sposób na to, żeby syrena przestała być syreną w The Sims cztery, koniecznie napiszcie mi, jak to zrobić, bo chcę, żeby Fej przestała być syreną do tego, żeby mogła iść badać dziką przyrodę morską, bo nie może tego zrobić, dopóki jest syreną. Także jeżeli macie jakiś sposób, to dajcie znać.
E, ogląd- oglądaj telewizję. A drugi komentarz, e, <clears throat> drugi komentarz jest od Yellow. I ja Wam tylko go tutaj przez chwilę wyświetlę, bo on jest bardzo długi. Nie będę się wczytywać dokładnie, o co tutaj chodzi, ale ten komentarz przedstawia, <laughs> moi drodzy, naszą najbliższą serię z The Sims cztery na bezludnej wyspie. Jeszcze nie wiem, jak to się będzie nazywać, ale ten komentarz jest pod jedenastym odcinkiem z The Sims cztery. Jeżeli macie ochotę go przeczytać i zobaczyć, co plus minus się będzie działo w kolejnej serii, to zapraszam. Opisał wszystko po prostu tak genialnie. Opisał lub opisała, przepraszam. E, tak genialne i to jest po prostu gotowiec do zrobienia serii. Naprawdę bardzo Ci dziękuję. Będziemy na pewno się bawić i zrobimy to. Zrobimy to, zrobimy to. Nie odpuszczę. <laughs> Autentycznie nie odpuszczę. Także dziękuję za wszystkie komentarze. Jeżeli <clears throat> macie ochotę, to napiszcie e, jakiś komentarz do następnego odcinka, który będę mogła wykorzystać. E, no i koniecznie dajcie znać, czy jest jakiś sposób, żeby pozbyć się, pozbyć się bycia syreną, bo to jest całkiem interesting teraz dla mnie. E, Faye idzie do pracy za dwa dni. Kayla idzie też za dwa dni, ale Kayla ma tutaj troszeczkę do zrobienia. Dziewiąty poziom logiki i czwarty poziom charyzmy. Najgorzej będzie z tą logiką, ale z tego co kojarzę, logiki nam już tak bardzo nie brakuje, jak nam się wydaje. Jeśli dobrze kojarzę oczywiście. Nie, no dosłownie chwilka. Później jeszcze ta charyzma, trzeba będzie ją rozwinąć, no i będzie całkiem spoko. Także ona niech tam sobie ćwiczy tę logikę do dziewiątego poziomu, zaraz ją wyślemy do lusterka. A tutaj zajmiemy się... No właśnie, zajmiemy się... Yy, zajmiemy się tą wybitną malarką. Namaluj dziesięć wspaniałych obrazów. Okej. Ekwipunek. Yy, tutaj jest... Okej. Klasyczny duży, na tablecie. A może byś by usiadła, co? Co ty na to? O, no widzisz, można, można. I co jeszcze będą niej potrzebować? Dziesiąty poziom jedności malowania i pięć arcydzieł. No to już nie jest jakoś strasznie, strasznie trudne, tylko trzeba będzie pilnować, żeby malowała cały czas. No i z tego są dobre hajsy. Autentico. Wspaniałe. sześćset osiemdziesiąt. pięćset osiemdziesiąt simoleonów. Jesteśmy <clears throat> do przodu. Także come on. A jak tam tobie, moja droga, idzie? No jeszcze troszeczkę. Dosłownie jeszcze troszeczkę tam brakuje. Jeszcze milimetry, no dosłownie piksele. Piksele do tego, żeby mieć dziewiąty poziom. Dziękuję. Wyładuj i przenieś włóż do suszarki. Tak, będziemy mieli takie dwa leniwe dni. Wyczyść taczkę, tackę na kłaki i wysusz ubrania i przeszukaj ubrania. Będą zawsze jakieś hajsiki. I potrzebujemy, potrzebujemy ha, lusterka. Jest.
Ćwicz przemowy, moja droga. Fej, czy ty skończyłaś naprawdę? No to klasyczny obraz i kolejny. Tutaj mamy siedemset czterdzieści dwa. <clears throat> Pięknie, pięknie, moja droga, pięknie. Muszę sobie odkaszlnąć. <laughs> Uwielbiam moje gardło, kiedy nagrywam <laughs> drugi odcinek pod rząd. I tak już zaczyna powoli wysiadać. To już nie jest to gardło, co miałam dziesięć lat temu, że mogłam przez parę godzin nawijać i nawijać i nic mi zupełnie nie było. Nie, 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 nie. Teraz trochę już jest niestety gorzej. No ale nic nie poradzę. Muszę się męczyć jakoś. Okej, czwarty wspaniały. No to lecisz dalej, moja droga. siedemset pięćdziesiąt cztery. Super. dziesięć. Dobijamy dziesiątkę, lecimy do <laughs> muzeum. Będziemy oglądać nasze piękne muzeum, jakieś tam obrazy. Trzy. Wystarczą trzy. Tutaj jakoś idzie. Jakoś to leci powolutku. Klasyczny duży. Piąty. Mhm. O wiele szybciej, słuchajcie, o wiele szybciej, autentycznie o wiele szybciej rysuje się te obrazy na tablecie graficznym, tym całym szkicowniku, to się nazywa szkicownik, a, niż na takiej sztaludze. I to jest genialne. To jest autentycznie genialne. Przez chwilę, dosłownie przez chwilę, przez ile? Przez nawet nie godzinę? Zaraz zobaczymy. Patrzcie, jest godzina trzynasta dwanaście. Okej, trzynasta piętnaście zaczyna malować. Pełen obraz. trzynasta piętnaście zaczęła. trzynasta piętnaście. trzynasta piętnaście, trzeci poziom. trzynasta czterdzieści pięć, czyli trzydzieści, trzydzieści jeden minut tak naprawdę. trzydzieści minut maluje duży obraz. Więc malowanie na tablecie graficznym to jest najlepsza i najszybsza rzecz na zarabianie, jaka tylko może spotkać nas w Simsach. Come on, to jest genialne. Genialne. A, dobra, bo ona sobie tam dalej ćwiczy. Ach, a to zaraz, o, ósmy. I zobaczcie, ile hajsu zarobiliśmy przez, przez trzy cztery godziny, tak naprawdę. A ile byśmy zarobili na sztaludze? Mm-mm. Na pewno nie. Uuu, dziesiąty poziom, proszę bardzo. Któż by się spodziewał? I kolejny wspaniały obraz. sześćset osiemdziesiąt jeden. Ale wydaje mi się, że arcydzieła nie jesteśmy w stanie y, zrobić na tablecie. Chociaż kto wie, kto wie, może się uda. Kto wie. Będziemy sprawdzać. Może to będzie arcydzieło. Nie, jakoś wspaniała.
O kurde, dodatkowe jedzenie przyszło. <laughs> Dodatkowe jedzenie, powiadacie. No dzień dobry, sąsiedzi. Yy, przyjazne powitanie. Zaprosimy tutaj sąsiadów. Niech sąsiady wpadają z jedzeniem <laughs> częściej. O, przyszła, dzień dobry. Oj, tak zaproś sąsiadów, zaproś z jedzą. A co tam, Kajla, u ciebie? Ojejku, Kajla. Ty moje słoneczko najdroższe. Weź sobie resztki, tylko nie ryby. Um, dobra, ja ją, wiecie co, ja ją autentycznie muszę niestety zostawić, żeby skończyła ten czwarty poziom, bo no, innej opcji nie ma. E, ta, telefon oczywiście. <laughs> Niech tak będzie. Standardowo zawsze musi jakiś telefon zadzwonić. No nic na to nie poradzę, niestety taki jest już. O, zostawili. Też mogę sobie do lodówki włożyć. A nie ma następnego? Nie ma, nie ma nic więcej. Mm, smuteczek, smuteczek, słuchajcie, naprawdę smuteczek. Przykro mi, że się, że przykro nam, że się rozminęliśmy, ale następnym razem, gdy będziemy mieli zbędne jedzenie, z pewnością je przyniesiemy. No to przynoście, przynoście. Koniecznie. <laughs> Rzekłabym, że koniecznie przynoście jedzenie. Będę nawet wdzięczna, bo nie chce mi się gotować. Okej. Dobra, to sobie może już idźcie, co? Czy coś? Nie wiem, wyproś? I wyproś? Nara? No, musisz już iść. Zdecydowanie musisz już iść. Ty też. Sim już wychodzi. Ta, ale zdążyłaś zostawić brudy po sobie. <laughs> Dobra, osiemnasta. Nie no, za wcześnie, żeby iść spać. Zdecydowanie za wcześnie. Boże, ludzie! Ogarnijcie się. <laughs> Nie chcę. Nie, nie, nie chcę. Nie chcę z wami rozmawiać. Nie. Sorry, ale nie. Okej. Wiecie co? Ja je położę. Nie, no nie ma sensu jej chyba kłaść spać. Eee, wysusz ubranie. Nie kliknęła. Ja pierniczę, nie kliknęła, żeby wysuszyć ubrania. Inaczej. Eee, ćwicz przemowy, a ty... A ty chodź, wy, wysuszysz ubrania. No. I zrobimy kolejne pranie, co by nam tutaj się nie robił problem z tym wszystkim, bo może być kolorowo. Ta, no, najlepiej. Dobra, zamienimy, bo jesteśmy <laughs> bogaci. Wyczyść tackę i wysusz ubrania. Jeszcze raz. Damy radę. Damy radę. To co, przejdziemy się tutaj. Co tutaj mi płynie? Coś mi tutaj płynęło dziwnego, albo nie? I spróbujemy klasyczny duży obraz, żebyśmy mieli co? Żebyśmy mieli yy, może arcy... Ale nie, w sumie teraz nie ma sensu arcydzieła robić, bo jeszcze to nie za to czas. Dobra, to inaczej. Przelećmy się. <laughs> A, żarcik, kurde, lociak, taki żarcik. Przelećmy się do jakiegoś muzeum.
Gdzie jest biblioteka? Muzeum. I obejrzyjmy. Yy, obejrzyjmy te trzy obrazy. Tak, żebyśmy mogli te arcydzieła tworzyć. Bo dziesiąty poziom malowania już mamy, Fej, więc <laughs> come on. Jesteśmy genialni, genialni, zaczepiści, najlepsi. Ach, a co, tutaj jest jeszcze zima? Okej. Ile tych obrazów? Yy... Trzy. Dobra, no to tak. Obejrzyj, obejrzyj i obejrzyj. <sighs> Szybciutko to pójdzie. Pierwsza. No. Drugie. I trzecia. Dobra, stwórz pięć arcydzieł, wracamy do domu. A Kajla tutaj też jest? A co ty, Kajla, tu robisz? Ej, w ogóle co? Wreszcie się... Aha, pierwszy śnieg. Mhm, okej, spoko. <laughs> Cieszę się na pierwszy śnieg. Brawo, brawo dziewczyno. To był twój pierwszy śnieg w życiu, który zobaczyłaś, bo mieszkasz na rajskiej wyspie i tam nie ma śniegu. <laughs> Dobra. Kładę je spać i ten, no. I co? I słyszymy się rano. Boże, te dziewczyny nie mogą spać po nocach. Autentycznie nie mogą spać po nocach. No już chyba z trzy razy mi się w nocy, yy, w nocy budziły. Oh, come on. Come on. A teraz rano, jak jest rano, to już nie chcą wstać, nie? To jest najlepsze. <laughs> Autentycznie najlepsze. Kayla? Dobra, poczekamy, aż Fej się wyśpi. Aha. Okej, dobra, znowu mi sprzedawca przez chatę przechodzi. No spoko. Kajla się wyspała. Kajla sobie weźmie prysznic. Pada deszcz. Um, przeczekamy chwilę. Słuchajcie, przeczekamy chwilkę. Zobaczymy, czy przestanie sam padać, czy będziemy musieli um, zainterweniować naszą <laughs> syrenią mocą. Bo muszę um, te pięć arcydzieł tutaj zrobić. Mamy trzy tysiące pięćset, trzy i pół tysiąca. Czy ja potrzebuję sobie coś jakiegoś takiego kupić w miarę, w miarę, w miarę? Czy jest coś, co potrzebuję? Drzewko pieniążkowe za piątkę. <laughs> Nie no, nie potrzebuję go. Wiecznie najedzona. Nie, nie ma, nie ma takiej rzeczy, której potrzebuję tak, tak bardzo, że potrzebuję zbierać punkty. Także pff, całkowity luz. Całkowity chill out. Yy, ćwicz przemowy. Albo nie, nie. Mm-mm, mm-mm.
Weź resztki. Weź resztki i wtedy ćwicz przemowy. O, deszczyk przestał padać. Świetnie. A my idziemy, słuchajcie, pracować. Tylko wiecie, tak autentycznie zaczepiście pracować, żeby ogarnąć te... Yy... Co ty do pracy dzisiaj idziesz? Nie. O Jesus. Żeby co? Mm, żeby ogarnąć te pięć arcydzieł. Mhm. Pewnie to nie uda się zbyt szybko. Tak podejrzewam, no ale no możemy próbować. Próbować. Za jedno arcydzieło jak dostaniemy chociaż dwa tysiące, pięć, o, będziemy bogaci, będziemy mogli... Co tutaj mamy? Wspaniała. Wspaniała. Wspaniałe to nas nie interesuje. Potrzebujemy arcydzieło, moja droga.
Samba Pony?
A ty potrzebujesz iść do pracy.
Yappy Bizarre. Wabana. Adis.
A nam brakuje dosłownie chwilę. Come on, dajesz, dajesz, jeszcze. Dobra. I szybciutko, szybciutko do pracy, żeby nie było spóźnienia. I ustawiamy na pracuj ciężko. No i czekamy, ile nam tutaj wzrośnie. Nie wiem, chociaż może tutaj jakby wzrosło, to też by było spoko. Do szesnastej nie ma naszej Kylie. A Fej, jak potrzeba, żeby Fej szła do pracy, to nie, Kyla musi iść. Yy, nie, nie chcę. Nie interesuje mnie, kto wspaniały i w ogóle przyszedł do pracy, come on, nope. O, pfu, do miejsca publicznego. Arcydzieło. dziewięćset. dziewięćset sześć, serio. Myślałam, że za arcydzieło dostanę troszeczkę więcej kasy. Yy, surrealistyczny. Dobra, zróbmy ten surrealistyczny. Zobaczmy, co ona tutaj nam wymyśli. No, to będzie coś pięknego. O, przyszła pani sprzątaczka. Pani sprzątaczka to jest Samaria. O Jezus. Opunui. Opunui, tak. A <laughs> ten surrealistyczny wygląda jak moje obrazki, jak miałam pięć lat, nie? Coś takiego się rysowało. Wy też tak rysowaliście? Podejrzewam, że większość. O nie. Ile? Tysiąc simoleonów? Dobra, będzie, <laughs> będzie tak. Mogę opłacić z telefonu? Znaczy, opłacić na pewno mogę, tylko czy mi opłaci? No właśnie. To jest właśnie to, że klika się, żeby opłacić, a, a nie opłaca za pierwszym razem. Pejzaż na pewno nie będzie. Na pewno nie będzie. Dajesz realistyczny. Tym razem spróbujemy z realistycznym. To będzie ciężki dzień. O nie, jeszcze deszcz zaczął padać. Mm-hmm. Dobra, muszę wejść do oceanu, żeby użyć mocy. Płyń tutaj. I zaraz tutaj zrobimy delikatną magię. Zróbmy magię. No, zamień się w syrenkę. Nie jesteś syreną?
Ona nie jest syreną.
Lori.
Ona nie jest syreną. Znaczy, mogę wezwać żywiołaki, ale ona nie jest syreną. Czy to oznacza, że jeżeli podpłynę tutaj do tego czegoś... Badaj dziką przyrodę! Jest! Mamy to. Mamy to, słuchajcie, ona nie jest syreną. I możemy zbadać. Okej? I mamy, <laughs> mamy strój do nurkowania. I ja pierniczę. Ja nie wiedziałam, autentycznie. No i co? Dobra, dlaczego nie może zanurkować? Snorkeling. Uprawiaj snorkeling. To chyba o to chodzi, co? Co ty robisz? Sąduj. No dobra, zobaczymy, czy to o to w ogóle chodzi, jak już przestanie. Tak. Tak. Czyli zjedliśmy trzy T, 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 T i nie jesteśmy już syreną. Ale jaja. Higiena, no rzeczywiście, przestała być syreną. Ale jaja. Dobre. Fajnie wiedzieć, słuchajcie, fajnie wiedzieć. I może korzystać z tego, ja cię. Tak dziwnie trochę mieć zwykłego sima teraz. <laughs> Nie mam mocy syrenich. <laughs> Zaraz kupię kolejne. O, wróciła z pracy. Cześć, Kyle. A ty jesteś... Dobra, ty jesteś nadal syreną. Dobrze, co mamy? Ojejku, tak mało? Dobra, wniosek o grant. Okej, najpierw oglądaj kanał, oglądaj kanał. Oglądaj kanał komediowy, niech jej e, zabawa wzrośnie, a później będziemy się z tym, tym, tym bawić. A jak zmoknie, to, naj-, to trudno. Będzie to arcydzieło, czy nie będzie? Nie. Nie będzie arcydzieła. Chcesz moknąć? Pewnie nie chcesz moknąć, nie? Mm, klasyczny duży. Nabawiłaś się? Dobra, to idź. Płyń tutaj. Juhu! <laughs> Tak, juhu. I teraz użyjemy syrenich mocy i wezwiemy czyste niebo. A co? No i bajeczka. Trochę nawodnienia spadło, ale to zupełnie w niczym nie przeszkadza, bo, bo, bo nie przeszkadza. I potrzebujemy ekolog, badaj temat, napisz pracę na temat, nie, przygotuj wniosek o grant, właśnie. I to potrzebujemy tam zrobić, żeby ona dostała awans kolejny. Tak, kilka godzin przy komputerze, kocham to. Znaczy, <laughs> nie to, że coś, dziennie w pracy co najmniej osiem godzin siedzę przed komputerem, po czym wracam z pracy, żeby usiąść do komputera, żeby nagrać do Was film. Moje oczy mają dość. <laughs> Ale to mi wcale nie przeszkadza. Najwyżej będę ślepa. I, i tak już chodzę w okularach, więc Uuu, mamy! Mamy! Drugi mamy! Drugie arcydzieło. To abst- nie, abstrakcja nie. Klasyczny duży. Lecisz, maleńka. Działasz, działasz tam. A ty? No, ty też sobie działaj. Ej, wiecie co? Smutno mi w tym momencie, że Faye nie jest już yy, syreną. To naprawdę smutne. Źle mi z tym. No ale... No ale jeżeli tego na, od nas wymaga gra, żebyśmy dostali awans, no to... No myślę, że w następnym odcinku, jak pójdziemy do pracy, to dostaniemy ten awans. Byłoby miło. Bo tak, tak trochę... Mm, trzecie arcydzieło. Tak trochę dziwnie, że Faye jest gorsza od Kylie. Kylie. Okej. Zobaczcie, mamy trzydzieści jeden tysięcy. trzydzieści jeden tysięcy. A parę odcinków temu nie mieliśmy za co <laughs> opłacić rachunków. Come on. To jest takie piękne w tym momencie. Wiecie co? Ja im zamienię te sypialnie, bo Kyla potrzebuje dostępu do komputera, a Faye nie potrzebuje, więc tutaj zrobimy niebieskie, tutaj zrobimy coś bardziej yy, różowego. Może nie to, ale coś takiego. A w sumie to nie jest złe. I teraz tak, przejmij na własność, przejmij na własność, zamieńcie się sypialniami. Kto nam zabroni? Kto nam zabroni się bawić? Nikt nam nie zabroni. Nie ma siły, która nam zabroni się bawić, kiedy potrzebujemy zabawy. <laughs> Dziwnie. Słuchajcie, naprawdę dziwne. Dziwne jest to, że ona nie jest już syreną. Wiecie co, nawet mi smutno z tego powodu. Znaczy, nawet mi smutno, bardzo mi smutno, no ale... Coś jeszcze się popsuło? No przecież naprawiłam, znaczy zamieniłam. Dlaczego tutaj tak strasznie szumi? Dobra, inaczej. Postawimy normalny prysznic. <laughs> Skoro już mnie stać, to postawmy im ładny prysznic. Nie taki jakiś dziki, tylko normalny, ładny prysznic, co by dziewczynom nie było smutno, jak się będą prysznicować. No lol. Okej. To na pewno nie jest szum z mojego mikrofonu. Znaczy mam nadzieję, że, że jak wyłączę i włączę grę później, to już to będzie działać normalnie. <laughs> Tablet w kiblu. No ale kurde, nieładnie. Naprawdę bardzo nieładnie gro. Fej może sobie iść spać już. Yy, tylko tutaj machniemy. O, tak.
No ale nadal syczy. Nadal syczy. Coś się zacięło. Czy ty skończyłaś ten grant? Powiedz, że... Tak, dobrze, jest, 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 jest. Okej. Skorzystaj, weź prysznic. Karmić jej nie będziemy, zabawy jej nie będziemy wrzucać, bo nie ma sensu. Bo i tak naje się w pracy najwyżej. No ale kurde, ten szum jest naprawdę denerwujący, bo nic innego mi się tutaj nie... Nie, nie... No nie, no to prysznic musiał się zaciąć. No nic. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę. A my słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będziemy mieli dwa fantastyczne awanse, a przynajmniej chociaż jeden. Także do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!